Dzień dobry, proszę Państwa, witam w kolejnym odcinku moich subiektywnych recenzji. Tym razem dwójnóg, czy bipod firmy UTG, model Recon 360 TL. No to popatrzmy, jak to tutaj wygląda. Co dostajemy w pudełku. Bardzo ładnie, schludnie zapakowany. To jest najwyższy model, jeżeli się nie mylę. Wysokość od 8 do 12 cali, czyli 8 razy 25,4, tak, to jest około 20, trochę powyżej 20 cm, do 12, czyli plus trochę ponad dodatkowych 10 cm, czyli między 20 a 30 cm wysokość tego. Tak to wygląda. Pudełko plastikowe, jak zwykle, instrukcja obsługi w języku angielskim, no, zdjęcie tak dwustronne, czegoś takiego plus jakiś dodatek, jak tego się tutaj, jak poprawnie należy coś zamontować, a jak jest coś niepoprawnie zamontowane. Mamy dodatkowo jeszcze taką saszetkę plastikową, do niej za chwilę, więc popatrzmy najpierw na nasz dwójnóg. Dwójnóg cały wykonany jest z aluminium, bardzo ładnie wykończony. Ma trzy pozycje, w których się blokuje. Szkoda, że nie ma dodatkowych dwóch nacięć. Z punktu widzenia produkcji nie sądzę, żeby to był problem. Byśmy mieli wtedy 5 pozycji. Byłoby to bardzo fajnym dodatkiem. Wszystko, przyciski, manipulatory poza nóżkami jest wykonane z tego, co widzę, aluminium, bądź też, jeżeli to rozsuniemy, to tutaj widzimy, że jest olej. To może wskazywać na to, że ta część, gdybym miał magnes pod ręką, bym sprawdził. Jeżeli dla kogoś to ma znaczenie, proszę napisać w komentarzach, sprawdzę, czy to nie jest przypadkiem stalowe. Po wadze sądząc, raczej aluminium, ale kto wie. Tutaj mamy ileś tam pozycji, które nam się blokują, ale mamy jeszcze bardzo taką fajną sytuację, że będąc w pozycji pomiędzy, jeżeli to by była wysokość, która dla nas w danym momencie jest potrzebna, mamy to pokrętło, które pozwala nam, jeżeli je przekręcimy, o, tutaj jest taki jeszcze wystający trzpień, on ogranicza nam możliwość obrotu, ale wystarczy jakieś 90 stopni, może trochę więcej, może 180 i to się blokuje i tu już się nic nie rusza. Więc możemy zablokować całość w pozycji pomiędzy tymi nacięciami, czyli pomiędzy tymi indeksowanymi. Dodatkowo, jeżeli chcemy, żeby nam tutaj nic nie drgało, tak, mimo że to dosyć tutaj drgań jakichś wielkich nie ma, ale jeżeli ktoś chce, żeby było ciasno, no to zablokuje i już tutaj się wtedy nic nie ruszy. A oczywiście mamy tutaj podane patenty, opis, co to jest.
Całość mocujemy do szyny Picatinny, czy też Weaver. Tu mamy poprzez sprężynkę luzujemy to wszystko, ciasno chodzi, no ale to jest nowe, świeżo z paczki wyciągnięte. Nie ma tu żadnych sprężyn, tak? Czyli jak naciśniemy, to nie wskoczy nam, ani nie schowa się pod wpływem żadnej sprężyny, tylko musimy ręcznie wysuwać. Czy to wada? Bo ja wiem, moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie jest to jakimś wielkim problemem, ale no, może ktoś ma inne doświadczenia, inne potrzeby. Wszystko wykonane bardzo starannie, nie ma tu żadnych ostrych krawędzi, żeby się skaleczyć. Możemy zamocować. Mamy tu pokrętło, które pozwala nam, jak dociągniemy to, to dosyć ciężko chodzi, zablokować według instrukcji obsługi ruch tego, bo tutaj według instrukcji na opakowaniu też to jest pokazane. Mamy pewną możliwość, nie, może, o tutaj, panning, tilt i panning, czyli mamy możliwość przekaszania czy ruszania całością. No, ręcznie tego nie sprawdzę, to by musiało być zamocowane do broni, żeby to móc przetestować. Jeżeli kogoś to interesuje, jak to działa, w momencie, gdy to już zamontuję, proszę wpisać w komentarzach, będę mógł zrobić kolejny film. Fajnym dodatkiem do tego jest, ja to tylko teraz sobie złożę, to jest na chwilę obecną tak ciasno, że prawdopodobnie można by to tak nosić. One by się tu nie poluzowały, te nogi, mimo że nie są w żadnej zapadce. To jeżeli mamy kogoś, kto ma odpowiednią maszynę, możemy sobie zrobić te dwa nacięcia, dać do mechanika precyzyjnego. On takie wycięcia zrobi bez najmniejszego problemu, ale no, wtedy tamta powłoka, ta anoda nie będzie już zachowana. Wszystko na razie ładnie, ciasno chodzi, pewnie z czasem się trochę poluzuje, ale to są śruby, można poprawić. To, co jeszcze zostało dostarczone razem z tym dwójnogiem, to jest dla tych osób, które nie mają szyny Picatinny albo możliwości mocowania tego. Jest to taka płytka, ładnie wykończona nakładką z gumy, żeby nie uszkodzić naszego łoża, naszego karabinu, aby zamocować ten element na takim bączku czy takim uchwycie do paska. W niektórych broniach, zwłaszcza chyba myśliwskich, nie mam doświadczenia, więc zgaduję, taki sposób mocowania występuje, jest zamocowany do łoża i Wtedy to możemy poluzować. Tu jest taka, jeżeli dobrze widzę, śrubka, która to blokuje nam na gwincie. Mamy tą przetyczkę, którą wykręcamy, bo to jest wkręcane. Zakładamy, wkręcamy w ten otwór, a następnie tym dociągamy. A może tu nie ma żadnych, może to jest tylko do dokręcania, nie wiem. I możemy to ciasno chwycić i wtedy, znaczy oczywiście to powinniśmy najpierw założyć oczywiście, tak? Tak. Tak zakładamy to i wtedy tą nakrętką dokręcamy i całość mocno się trzyma i wtedy do tego kawałka mocujemy nasz dwójnóg. Kwestia jest taka, że jeżeli ten dwójnóg będzie w swojej pozycji pełnej i będziemy tak przenosili broń, a on jest zamontowany tutaj i nóżkami gdzieś tu na końcu zahaczymy, to tu ta siła generuje ogromny moment na tą końcóweczkę. Tak, oczywiście ona jest wsparta tutaj przez łoże, więc tu to ciągnięcie najwyżej wyrywa nam ten nasz uchwyt, ale jednak to są duże ramię siły i może być to dość mocne, dość duże obciążenie niechcący spowodowane podczas transportu czy niewłaściwego użytkowania. Dlatego ja zdecydowanie wolę zamontować to na szynę Picatinny, bo ona może być mocowana przez dwie śruby, czasami niektóre przez trzy, jeżeli są trochę dłuższe i wtedy mamy mocniejsze podparcie tego elementu. No dobrze, z mojej strony to by było wszystko. Jeżeli są jakieś pytania, proszę wpisać je w komentarzach. Do następnego odcinka. Pozdrawiam.